Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny film. Jak widzicie po tytule będzie to film z makijażowy z paletką Natashy Denony Bloom Palette. Ja tą paletkę dostałam od Ani. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Ania wie, że ja polubiłam się z paletami z Natashy Denony. Uwielbiam, mam je 4 i wszystkie je kocham. Także po prostu to jest coś, co uwielbiam. Także tutaj Wam już pokażę, jak wygląda kolorystyka. Tu jest zaklejone lusterko. Nie będę tego odrywać, bo ja nie korzystam z lusterek w paletach, szczerze mówiąc. Także jak dla mnie paletki mogłyby nie mieć lusterek w sobie. Nie wymagam tego, bo i tak używam takie lusterko, które mam swoje do malowania się. Tak wygląda tutaj kolorystyka. Jest przecudowna. Są tu maty, błyski, perły. No po prostu uwielbiam tą kolorystykę. Jest świetna do makijaży takich codziennych, jak najbardziej. Do wieczorowych, no też można by coś tutaj wyczarować. Chociaż dla mnie na wieczór potrzebuję bardziej wyrazistych kolorów. Te dla mnie są takie trochę za delikatne. Ale co kto lubi. Kolorystyka jest przecudowna, pigmentacja jest świetna, po prostu niesamowite. Także zanim przejdziemy do pokazywania, jakie makijaże wykonałam, jest do swatchy i do ostatniego makijażu, którego wykonałam tą paletką, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli tego nie robicie, lajkowania jak najwięcej i oczywiście komentowanie, bo to ogromnie pomaga w rozwoju kanału. Filmy docierają do większej liczby odbiorców, nowych widzów, nowych subskrybentów. Także Was to nic nie kosztuje, a kanał pięknie się rozrasta. W ten sposób wspieracie moją twórczość, za co ogromnie Wam dziękuję. A teraz już przechodzimy do makijaży, które zrobiłam już wcześniej tą paletką, bo wiadomo, ja zawsze testuję palety tydzień, 2 tygodnie, zależy. Także jakie wykonałam właśnie makijaże tą paletką, później do swatchy i jaki zrobiłam makijaż tą paletką. Także zapraszam Was teraz na makijaże.
Tak wyglądają swatche tej paletki. Pigmentacja jest świetna. Po prostu niesamowite i te błyski genialne. Zresztą ja uwielbiam palety z Nataszy Denony. Mam już kilka i każda mnie zachwyca na swój sposób. Także tak się przedstawiają swatche. Przepiękne, takie w stylu, w tonacji takiej różowej. Tutaj mamy też taki trochę brązu, trochę rudego, brzoskwiniowych kolorków. No po prostu przecudna. Widzieliście już makijaże, jakie wykonałam tą paletką i swatche. Także teraz już przechodzimy do wykonania dzisiaj ostatniego makijażu tą paletką. I na początek użyjemy tego tu na samym dole w rogu kolorka. On jest taki jaśniutki i na całą powiekę. Jest to odcień Petal. Także nałożymy go na całą powiekę. Oczywiście na powiece mam już bazę pod cienie. Jest to baza żelowa z Glam Shopu. I tak wygląda ten cień na powiece. On jest prawie niewidoczny, ale ja go właśnie używam jako taki cień bazowy. O. Dobrze, teraz przejdziemy do kolejnego cienia na załamanie. I tak sobie myślę, że wezmę ten i on się nazywa Ren.
Tak wygląda cień na powiece w załamaniu. Ok, i teraz przejdziemy do kolejnego cienia i będzie to ten tutaj pierwszy. Jest to Fluorescence. Fluorescence. Te nazwy czasami nie wiem, jak wymawiać, no ale bardzo ładnie się nabiera. Tak wygląda ten cień na powiece. Uwielbiam te błyski z Natashy Denony. Dobrze, i przechodzimy już do ostatniego cienia. I tak sobie myślę, że weźmiemy ten pod spodem taki jasny. Jest to Crisp. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I tak wygląda ten cień na powiece. Powiem Wam, że no, trochę zbliżone są te kolory do siebie. Spójrzcie, w palecie jest widoczna różnica między kolorami i nie wydawało się, że na powiece to tak się prawie że zleje w jedno. Tutaj w palecie zupełnie inaczej to wyglądało. Na swatchach też inaczej to wyglądało, a na powiece zupełnie jeszcze inaczej. Także takie małe zaskoczenie. Ale Może być. Okej, poza kamerą dokończę makijaż i przyjdę do Was z podsumowaniem paletki. Tak wygląda skończony makijaż. Na początku byłam trochę zawiedziona tą kolorystyką, że to tak jakoś, ale teraz jak patrzę, jak jest wykończony makijaż, to uważam, że nie wyszło to tak źle. Sama paleta Nataszy Denony. Oczywiście grafika świetna, dająca do myślenia, że tu będzie coś w kolorystykach takiego właśnie różu, takie pastelowe kolorki, brzoskwiniowe jakieś. Także no świetna, taka błyszcząca, tu się odbija światło. Bloom Palette. No ja jestem nią zachwycona. Zwłaszcza no kolorystyka jest fajna, można zrobić nią typowo dzienne makijaże, delikatniejsze, mocniejsze jak najbardziej. Także ja kocham tą paletkę, kocham takie kolorystyki, które są też takie typowo nudziakowe, dzienne, w stronę różu, takie delikatne, no po prostu kocham. Tak samo jak kocham i mocniejsze makijaże, to po prostu zależy jak mam dzień. Jak mam ochotę bardziej siebie wyrazić, to wtedy robię takie mocniejsze makijaże, a jak chcę tak coś na szybko, coś delikatnego na co dzień, to super. W ogóle ja mam kilka palet już Nataszy Denony. 4 chyba. Wszystkie dostałam od Ani, za co jej bardzo, bardzo dziękuję. I wszystkie kocham. Po prostu są genialne. Ja jestem zakochana w formulacji tych cieni Nataszy Denony. Także no ja jestem mega zakochana. Także całego serca Wam polecam. Przetestujcie sobie. No mega, mega. Także jak lubicie taką kolorystykę delikatną, dzienną, to polecam Wam. Jak najbardziej. Jest warta zakupu. Dobrze. To byłoby na tyle w tym dzisiejszym filmie. Napiszcie mi w komentarzu, czy Wam się podoba ta paletka, czy kupilibyście taką, czy wolicie jakieś inne kolorki. Jestem ciekawa Waszych komentarzy, a tymczasem żegnam się z Wami. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!